Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
O, drogę nową zrobili. A ja nadal mam wszędzie daleko.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia, ale po kolei. Antek po nieprzespanej nocy z głową pełną pomysłów udaje się do szwagra.
Główka pracuje. Mam pomysł na nowy biznes. Szwagier będzie zaskoczony. Siema, szwagier.
No cześć.
A co ty tu kurwa robisz?
A o, miski myję.
A na chuj.
Galaretę będę robił. Lubię galaretę. Dla mnie meduza zawsze na propsie. A jeszcze jak octem poleję, niebo w gębie. Tym bardziej, że jest dobra na stawy. I tobie, Antek, też polecam.
Gdzie, szwagier, ja tego świństwa nie tykam.
No i temu masz chore stawy.
Odczep się od moich stawów. A tak w ogóle, co ty w tej galarecie widzisz?
Widzisz, Antek, ja jej nie oglądam, ja ją wpierdalam, bo zawiera dużo kolagenu.
Szwagier nawet jakby robaki żarł, to by zachwalał, że mają dużo białka.
A wiesz, że robaki naprawdę mają dużo białka?
A idź ty, szwagier, z tym swoim jedzeniem. Ja tu przyszedłem do ciebie w ogóle w innej sprawie.
Już ja wiem, w jakiej ty sprawie do mnie przyszedłeś. Tylko tak się składa, że nic nie mam.
Szwagier już mnie wkurwia. Traktuje mnie, jakbym zawsze na krzywy ryj przychodził. To zaraz się zdziwi.
Antek to zawsze na krzywy ryj przychodzi. Ja mu nie żałuję, ale tak się składa, że nic nie mam. Skąd masz?
No jak to skąd? Kupiłem.
Ale za co?
A co ty mi takie głupie pytania zadajesz? Lepiej byś zapytał, jaki mam pomysł.
Antek pewnie znów wpadł na jakiś gówniany pomysł. Wyczuwam jakiś przekręt.
I co? Zatkało kakao! Szwagier, trzeba myśleć o przyszłości, a nie co dzisiaj do gara włożyć.
Skąd Antek te dwie flaszki wziął?
Szwagier, bo ja żyję z pomysłu.
Ale z pomysłu byś tych flaszek nie wziął.
Dla chcącego nic trudnego. A to dopiero początek. Jeszcze nie mam biznesplanu, ale to nie może się nie udać. Dobra, polej, szwagier.
Ale ja cię nie odpuszczę. Mów, skąd masz.
Spokojnie, daj gardło rozruszać.
No.
Na kreskę wziąłem.
Mhm. I ci dali.
Na twoją.
<coughs> Co?
Szwagier przegrał zakład, się nie rozliczył, to nagrodę odebrałem sobie sam. Niech się cieszy, że z tym do niego przyszedłem.
Dobra, jestem człowiekiem honoru. Plus czy minus litr w zeszycie niczego nie zmienia. Ale jaki masz pomysł?
Mam zamiar rozpładniać świnie.
Wiesz co, Antek? Wali mi twoje życie seksualne. Co, 500 plus już namieszało w głowie?
Szwagier, ale ty tępy jesteś? Tobie jak nie pokażesz wprost, jak kij wchodzi do dziury, to ty ni chuja nie zrozumiesz.
Może i nie jestem taki szybki w niektórych sprawach, tak jak Antek, ale za to mam doświadczenie życiowe.
Patrz, ty masz świnie.
Robercika?
No właśnie, a Robercik jest?
Świnią?
No świnią, świnią, nie da się tego ukryć.
O nie, nie, nie! Przyjaciela pod nóż nie oddam!
Wiem, że szwagier zawsze z bólem serca patrzy na wyroby w sklepach typu szynka od szwagra, ale ja mordercą nie jestem. Szwagier, to by był interes na krótki dystans, a ja myślę przyszłościowo.
Czekaj, jeszcze po jednym, bo mi chyba ciśnienie skoczyło. Nie wiem, co Antek kombinuje, ale to mi już się nie podoba. Jak sobie wyobraziłem Robercika w lodówce...
Robercik jest świnią, ale przede wszystkim jest kobietą.
Tego nie wiedziałem, musisz u niego zapytać.
Kurwa, szwagier, twój Robercik jest kobietą. Locho, macioro, samico, jak zwał, tak zwał. A natura go stworzyła po to, żeby powiła na świat potomstwo. Racja?
No racja, i co z tego?
A to z tego, że będziemy bogaci. A już w tym moja głowa, żeby prosiaczki opylać dalej.
Chcesz hodować prosiaki?
Brawo. Wreszcie dotarło. Ile mnie to trudu kosztowało, by pod to czapkę dotrzeć. Czemu ty takim pesymistą jesteś? Trzeba myśleć pozytywnie.
Ja myślę pozytywnie, ale to mi w niczym nie pomaga.
Bo ty źle myślisz. To jest złoty biznes. Kasa leży w chlewie, tylko trzeba ją umieć podnieść.
W tym roku już kilka razy parkiet zrywałem, ale kasy tam nie było. A nie, raz dwójaka znalazłem. Antek, ale to nie taki hop siup, bo do tanga trzeba dwojga.
Spokojnie, szwagier, ja już wszystko załatwiłem. Mam faceta, który zapłodni.
Pojebało cię? Faceta? Tuż to knur potrzebny.
Jak kiedyś patolog weźmie szwagra mózg do ręki i tak będzie się przyglądał i zauważy jeden, jedyny zwój. Tak będzie badał, badał i po jakimś czasie będzie musiał stwierdzić, że to nie zwój, a jedynie odcisk od czapki. Facet ma knura, taki reproduktor, że do niego kolejki na tydzień się ustawiają.
Kolejki do knura?
Bo to jest złoty medalista. Jego zdjęcia w każdej rolniczej gazecie pokazują. A ostatnio nawet wygrał puchar sołtysa na dożynkach w Tykocinie.
Jebać ty kocin, ale ja ze świnią na sznurku przez miasto chodzić nie będę. Jakbym wziął świnię na spacer, to by mnie wszyscy w wiosce wyśmieli. U nas nie ma takiej tolerancji jak w Warszawie.
Produkcję, dystrybucję, masturbację zostaw mi.
A ja co mam robić?
Jak to co? Będziesz chował, karmił. O, ty lubisz jedzenie przyrządzać.
Antek, ale jak ja sam nie mam co jeść?
Będziesz zlewkami karmił. O, i tu plus. Prosiaki będą ekologiczne.
Co racja, to racja. Świnie w masowym chowu nigdy trawy nie widzieli. GMO tylko wpierdalają. A niebo widzą dopiero jak na rampę wchodzą. Antek, a brałeś pod uwagę, że ten biznes może paść?
To nie ma paść, to ma się paść.
Ale słyszałeś, że choroba wściekłych świń znów atakuje.
O, i tu kolejny plus. Cena żywca wzrośnie. Ja już przestudiowałem tą sprawę. Wszystkie świńskie choroby przynoszą się drogą kropelkowo. I aby one nie chorowały, trzeba to drogę odciąć.
Antek, nie mów, że ty chcesz prosiaki w maskach gazowych trzymać.
Skąd ty takie popierdolone pomysły bierzesz? Wystarczy, że postawimy je u ciebie w pokoiku.
Pojebało cię? Wiesz, jaki to smród?
Wiem, ale po tygodniu się przyzwyczają.
Jak to mówi znane przysłowie, pieniądze nie śmierdzą. Antka pomysł nie jest taki zły. Wchodzę w to. A z transportem jak?
No jak to jak? Taczko zawiozę.
Już ja widzę, jak ty ze świniakiem w taczce przez wioskę popierdalasz, a reszta cię palcami wytyka.
Szwagier, to już też przemyślałem. Główka pracuje. Przykryję ją kocem.
No, chyba że tak.
A właśnie, masz jakiś koc?
Po załadowaniu świni do taczki, Antek udał się na miejsce, gdzie dochodzi do zapłodnienia.
Ja pierdolę! Chuj sprężynowy! Panie, a długo on tak może?
Może tyle, ile trzeba.
A jak nie wyjdzie?
To zapłodnię je jeszcze raz.
Po kilku dniach Antek udał się do szwagra, by sprawdzić, czy interes się rozwija.
Siema, szwagier, jak? Są prosiaki?
Prosiaków nie ma, ale też jest zajebiście. A ty buty wytarłeś?
Gdzie?
No tam truciny stoją.
O to? Ja myślałem, że ty jakąś kuwetę dla psa postawiłeś.
Antek, to nie kuweta, tylko zabezpieczenie przed afrykańskim pomorem świń.
Ja pierdolę. I szwagier w to wierzy? Toż to świński przekręt. To jest wymysł europejski, żeby naszym rolnikom życie utrudniać.
Antek, po co by Europa coś takiego wymyślała?
Po co? Żeby swoje świnie chuj wie czym karmione nam wciskać, a nasze rodowite, naturalne, swojskie, polskie świneczki za bezcen do siebie brać.
Do czego to idzie? Jak w takim tempie będą nam pod nogi kłody rzucać, to niedługo prosiaka tylko w zoo zobaczymy.
Tym się, szwagier, nie przejmuj. Jak przyjdzie kontrol, to prosiaki poubieramy w sukienki i powiemy, że to twoje córki.
<laughs> To jeszcze 500 plus dla każdego dadzą.
Ale sprawdzałeś?
<laughs> Ty, wczoraj sprawdzałem, ale jeszcze nie było.
Dobra, masz tu zlewki, a ja lecę sprawdzę.
Antek to w gorącej wodzie kąpany. Myślę, że świniaki mu w 3 dni wyskoczą. <laughs>
Kurde, nie ma.
A może za często?
Co ty? Wiesz, jaki z tego knura ostry dzik? Każda świnia przy nim krzyczy.
A leć, dla mnie więcej.
A ty skąd masz?
Ty, bo tak przeliczyłem, jakby w pierwszym miocie było 12 sztuk, to ja spod kreski raz dwa wyjdę. <laughs>
Zamiast pilnować interesu, to siedzi i chla. Dobra, biorę taczkę i lecę.
O!
A co to jest za świnia, co te racice ma, gdy szynkę swą wypina, chuj sprężyna. Tarira, dira, dira, tara, ta, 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 tarira, dira, dira, ta.
Nazajutrz Antek z optymistycznym nastawieniem wpada przeliczyć zyski.
Szwagier, szwagier, jak są prosiaki?
Prosiaków nie ma, ale świnia już na taczce czeka. <laughs> Nie wiem, co Antek dla tej świni robi, ale widzę, że dla Robercika się podoba.
Ja się nie poddaję. A świnia jak czeka, to znaczy, że chce.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce. W kolejnym odcinku.
Co? Moja wina? O to im chcesz?
Antek nie jest tylko moim szwagrem. On jest również moim przyjacielem.